Pytanie pierwsze, czy przeliczyliście już punkty i czy wychodzi wam z tego, że około 15 możecie w niedzielę pójść w miasto z okazji utrzymania drużyny w Ekstraklasie?
Szczerze mówiąc, ja zerkam na tą tabelę, patrzę, ale jeszcze tak dokładnie nie liczyłem. Teraz na razie się nastawiam, że wygramy, to będzie dobra sytuacja, ale jeszcze nie liczyłem punktów tak, żeby wiedzieć, kiedy możemy świętować utrzymanie. Na razie się skupiam po prostu na tym meczu i liczę, że tym meczem plus jeśli te wyniki się nie ułożą, to następnymi sobie zagwarantujemy to utrzymanie w lidze.
Ale odczuwacie powszechne wsparcie, bo i kibice apelują, że obecność obowiązkowa na stadionie i prezydent obiecał, zadeklarował, podpisał już 10 milionów na nowy, jak domyślam się, ekstraklasowy sezon.
Tak, no czujemy wsparcie i kibiców, i właśnie wiceprezydenta Gdańska, więc cieszymy się z tego, że ludzie w nas wierzą, że ludzie doceniają naszą pracę i to, co zrobiliśmy i to, co zamierzamy dalej robić, ciężko pracować. No i no tak jak mówię, po prostu jestem szczęśliwy.
Jak trener was motywuje, bo dzisiaj taką dosyć kontrowersyjną opinię wyraził, że Korona znajduje się w lepszej formie niż wy. Oba zespoły ostatnie dwa mecze zdaje się wygrały, więc jeśli chodzi o wyniki, no to wygląda to podobnie. Trener twierdzi, że Korona jest mocniejsza, jeśli chodzi o dyspozycję.
Tak, trener to samo nam powtórzył dzisiaj na odprawie, gdzie oglądaliśmy, jak gra Korona i no nie wiem, jeśli trener tak mówi, to tak jak pan powiedział, to jest pewna forma motywacji. Jak patrząc na tabelę tej rundy wiosennej, to myślę, że to też jest jednak prawda, więc Korona to jest zdecydowanie wymagający zespół i zrobimy wszystko, żeby jednak wygrać, że mimo tej ich formy my również mamy świetną pasę u siebie teraz, więc nastawiamy się na ten mecz na 3 punkty.
Zgadzasz się z tym, że ten mecz najłatwiejszy do wygrania z tych trzech, co pozostały, bo Pogoń Szczecin gra jeszcze o podium, bo GKS Katowice to już wszyscy z nożem na gardle, jeżeli będzie ten element, że jeszcze będziecie zagrożeni, to można psychicznie nie wytrzymać, a teraz względnie komfortowo, napędzeni dwoma zwycięstwami, będzie to najłatwiejszy i najbliżej właśnie w tę niedzielę można utrzymać się?
Ja myślę, że to ciężko ocenić. Każdy mecz w tej ekstraklasie jest trudny i w sumie nie wiadomo, czego oczekiwać, bo czasami jest mega wymagający mecz z przeciwnikami z tej dolnej części tabeli, a potrafimy wygrywać mecze z Lechem, z Jagiellonią Białystok, więc my nigdy nie zlekceważyliśmy żadnego przeciwnika. No i teraz też nie zamierzamy tego zrobić.
Paweł Stankiewicz.
Szymon, powiedz, jak ty oceniasz swoją dyspozycję, bo jak wróciłeś do bramki Lechii, no to lekko nie masz.
No, można tak powiedzieć, ale jednak ja jestem z siebie zadowolony. Zagrałem 4 mecze po powrocie do bramki, z czego 3 to były zwycięstwa. Zaliczyłem kilka dobrych interwencji. No i tak ogólnie rzecz biorąc jestem zadowolony ze swojej postawy.
<clears throat> No właśnie, masz ten obroniony karny z Legią, ale z kolei są te bramki ze Stalą właśnie i z Legią. Jak ty oceniasz te bramki, do których miałbyś do siebie największe zastrzeżenia? Dziękuję.
Myślę, że najbardziej do tej drugiej bramki z Legią Warszawa, gdzie po prostu podjąłem błędną decyzję, mogłem nie wychodzić do tej piłki. Ze Stalą Mielec, tak jak analizowałem z trenerem, to nie uważam, że to były moje błędy. Przy żadnej bramce. Pierwsza sytuacja z Legią była dość losową sytuacją, tam ta poprzeczka przeszkodziła. No ale ja cały czas z trenerem, z Skowronem analizuję te sytuacje, potem trenujemy na treningach, jak się lepiej zachować i też już czuję, że złapałem pewną regularność po tych 4 meczach, czuję się bardzo dobrze, coraz pewniej i myślę, że z meczu na mecz będzie to jeszcze lepiej wyglądało.
Karolina Jaskulska.
Powiedz, czy ta gra nogami jest takim elementem, nad którym teraz najbardziej pracujesz, który uważasz, że najbardziej musisz poprawić? No na przykład w Krakowie trochę niecelnych zagrań było.
Tak, ja cały czas nad tym pracuję. Mamy jeszcze czas po treningach, gdzie z trenerem Łukaszem to wszystko dopracowujemy i już przez dłuższą część sezonu cały czas nad tym pracujemy i myślę, że będzie z każdym kolejnym meczem, gdzie jeszcze będę czuł się coraz pewniej przez właśnie ilość rozegranych minut, myślę, że będzie coraz lepiej.
To jeszcze powiedz dwa słowa, jak zdrowie, czy już wszystko z tymi problemami w porządku?
No tak przez 2 ostatnie tygodnie czułem dyskomfort w mięśniu czworogłowym. Jednak z dnia na dzień jest coraz lepiej. Pracuję z fizjoterapeutami i mam nadzieję, że już będzie tylko lepiej.